Poczucie własnej wartości nabywamy.
Mhm.
I to
Dokładnie tak.
Mhm.
byłoby pewnie takim tutaj cennym naszym <laughs> wątkiem, że możemy trochę sobie to ilustrować, w jakich takich szczególnych momentach to poczucie własnej wartości, kształtując się w nas, czerpiemy. Bo potem już je pielęgnujemy, rozwijamy, ale najpierw musimy mieć co? I my się nie urodziliśmy z poczuciem własnej wartości, a nabywamy właśnie w relacji. Pierwsze relacje, te więzi pierwsze. Częściej mówimy o mamie, bo ona jest tak typowo pierwszoplanowa w pierwszych latach dziecka, ale wiadomo, że kluczową rolę za chwilę też będzie odgrywał i ojciec, czy w ogóle dwójka rodziców, czy w ogóle ci najbliżsi opiekunowie, bo oni są tym bezpośrednim środowiskiem, w którym się kształtuje mój obraz mnie, świata, takie doświadczenie sprawczości,
No na starcie.
Mhm.
granic, odrębności, nie? Że to wszystko się kształtuje w tym środowisku.
Mhm. Obraz relacji, jakie one mają być, jakie one mogą być, jakie ja mam miejsce w tym.
Tak. Mhm.